Siemaneczko, z tej strony Fabcio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fallouta trójki. Jesteśmy w fabryce Nuka-Coli, jakieś chyba drugie piętro. W ogóle dostałem jakąś książkę. Zacznijmy od tego. Jakieś bomby, nie bomby, nie. To jest w chemii, no pewnie zapomniałem. O, komiak, rungesmen, tak, retoryka. Nic więcej chyba nie ma. O, tu jest jeszcze jakaś materiały wybuchowe. Całkiem spoko. dziewięć stimpaków mi zostało. O, to bardzo źle. Bardzo, bardzo, bardzo źle. Oberwę jeszcze raz. I to już może być po mnie. W sensie tak mocniej jak oberwę. Aha. No zobaczmy. One są chyba odporne, ale spróbujmy. No właśnie. Nie ma źle. A jednak. Zestaw narzędzi. Młotek. Tego nie potrzebujemy. Co my tutaj mamy? O, nic nie robi. Żadna broń nie robi dobrego damage'u na to gówno. Zacznijmy od tego, że ja już w ogóle nie mam broni. <laughs> Nie mam amunicji, nie mam broni, nie mam nic. Chiński pistolet jest daremny. Dobra, dajcie mi ten zwykły. Kurde, tu mam ten magnum, on jest piękny. O, obrażenia cztery, dajcie to. Ogniwo. Jeszcze mam ten pistolet z ogniwem, fakt faktem. Zestaw narzędzi, tu raczej nic nie będzie w tym. Puszki, widzicie, złomy same. O, o. Żeby nie używać teraz... Mm, pojemnik z krwią. No trudno. Trzeba tak zrobić, no. A słuchajcie, a pokażcie, ile ma ten pistolet. Laserowy ma tylko sześć. No to nie jest dobrze. To jest bardzo źle, wam powiem.